Pedałowania nie dopatrzył się niczego złego, bije się w piersi, przeprasza i żałuje, że jego opinia stała się pierwszym krokiem do triumfu narodowców. Jestem tylko nauczycielem historii, mówi biegły z Lublina. Tylko czy to wystarczy na usprawiedliwienie? Magdalena Karpińska.
Dla jednych znak skandaliczny, dla sądu nie, zadecydowała opinia biegłych z Lublina, historyka i komunikologa.
Nie wiemy, dlaczego sąd zdecydował się akurat na tych biegłych. Co więcej, jeden z nich się z tej opinii, można powiedzieć, wręcz wycofuje i za nią przeprasza.
Jest mi przykro, że wykonana przeze mnie ekspertyza posłużyła do zarejestrowania kontrowersyjnych z moralnego punktu widzenia znaków.
Przeprasza nauczyciel historii z zespołu szkół imienia Paderewskiego w Lublinie.
Nie znam tego rodzaju zdarzeń, żeby po wydaniu opinii biegli w ten sposób ewentualnie oceniali tę swoją opinię.
Drugi biegły do przeprosin kolegi się nie przyłącza i podtrzymuje swoją opinię o znakach.
Mieliśmy określić, czy jednoznacznie można przypisać im znaczenie faszystowskie, totalitarne, nienawiści narodowej i rasistowskie. Żaden z tych znaków jednoznacznie nie może mieć takiego znaczenia.
Po co jednak sądowi przy ocenie tego znaku wiedza historyka i komunikologa, dziwi się profesor Filar Karnista. Jego zdaniem wystarczyłoby, żeby sąd skorzystał z własnej wiedzy, dokładnie artykułu 141 Kodeksu Wykroczeń.
Kto w miejscu publicznym umieszcza nieprzyzwoite ogłoszenie, napis lub rysunek, podlega karze.
I byłoby po sprawie.
Jest to wizerunek obsceniczny i w cywilizowanym kraju, w publicznych miejscach takich rzeczy się nie wystawia.
Biegli to słabe ogniwo naszych sądów. Są powoływani w każdej drobnej sprawie. Nie zawsze potrzebni, co okazało się w tym przypadku, nie zawsze kompetentni.
To nie są tak naprawdę biegli w kwestiach rasizmu, faszyzmu czy dyskryminacji. To jest bardzo poważny problem, bo coraz więcej jest tego typu spraw w sądzie.
Prokuratura Okręgowa w Warszawie zapowiedziała, że w poniedziałek złoży odwołanie od postanowienia sądu. Magdalena Karpińska, Panorama.